Skoro świętowanie daje przyjemność, to dlaczego ograniczać je czasowo? Choć zwyczajowo Dzień Kobiet obchodzony jest ósmego marca, koncert z tej okazji w Gminnym Ośrodku Kultury i Sportu w Mykanowie odbył się tydzień później, bo zdaniem organizatorów jeden dzień na oddanie hołdu przedstawicielkom płci pięknej to zdecydowanie za mało. Na scenie zaprezentowali się wyłącznie panowie, gitarzyści i skrzypek, a w repertuarze dominowały największe hity, głównie z końcówki ubiegłego wieku.
Mamy piękną bazę tych utworów, szczególnie z tamtych lat. Teraz już jakbyśmy chcieli zrobić składankę po dwutysięcznym, to już by było gorzej, nie? Ale przed było naprawdę fajnie.
Twoim zdaniem taka muzyka to lepszy prezent niż kwiatek na Dzień Kobiet?
Oczywiście. Kwiatek zwiędnie, a wrażenie zostanie na całe życie.
Zdecydowanie koncert zawsze jest lepszy, takie jest moje zdanie. Nam w ogóle jest bardzo miło, że mogliśmy tutaj dzisiaj przyjechać, także dziękujemy za zaproszenie. Myślę, że będzie fajnie, publika się powoli zbiera, mamy dobrą energię, myślę, że damy fajny koncert dzisiaj.
To nie jest wasza pierwsza wizyta w Mykanowie.
Nie, uwielbiamy tutaj przyjeżdżać, mam nadzieję, że jeszcze się tutaj nieraz pojawimy, bo zawsze tu jest naprawdę bardzo sympatycznie i super.
Piosenki powstają każdego dnia, ale nie wszystkie można nazwać przebojami, a w twoim, co ty zaprezentujesz, to będą rzeczywiście przeboje.
Wydaje mi się, że wszystkie piosenki, które zagram, są znane i że publiczność będzie je kojarzyć.
Da się przy pomocy skrzypiec rozgrzać publiczność?
Oczywiście, że tak.
Jak pokazały reakcje publiczności, taka forma prezentu odpowiadała paniom, które zdecydowały się spędzić ten wyjątkowy wieczór w gościnnych progach Mykanowskiego Ośrodka Kultury. Ponieważ panie zasiadły wyłącznie na widowni, oddając tym razem scenę panom, wydarzenie odbyło się pod hasłem Męskie Granie.
Koncert bardzo fajny. Ja jestem zauroczona y, skrzypkiem. Bardzo podobały mi się te. Podobało mi się to, że mogłam rozpoznać, jak on gra na, skrzy- na skrzypcach te wszystkie utwory. Y, Panowie na gitarach też bardzo fajnie, taki rockowy, rockowe nuty znajome mi, wszystkie znajome mi. Także bardzo mi się podobało i to takie typowe męskie granie było. No także bardzo dziękujemy. Ja w imieniu kobiet bardzo dziękuję, super.
Było naprawdę super. Jestem pod wrażeniem ogromnym, że mogłam tutaj dzisiaj być ze wszystkimi paniami, nie tylko paniami. Muzyka, no tak jak powiedziałam tutaj do koleżanek, dwa światy, <laughs> ale bardzo fajnie, także dziękuję bardzo za zaproszenie w imieniu własnym, jak i również w imieniu wszystkich pań. Było naprawdę bardzo miło.
Koncerty, także te o zacięciu rockowym, stanowią ważną część funkcjonowania mykanowskiego GOK-u, co nie oznacza, że nie mają tu miejsca inne wydarzenia. Jeszcze w marcu na deskach tutejszej sali widowiskowej będzie miało miejsce przedstawienie teatralne.